Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mon Bazou. I dzisiaj zaczynamy sobie nową grę. Wiem, była nagrywana wcześniej, nie chce mi się jej nagrywać, także z- nagramy nowo, stworzymy nowy tryb. Nie widziałem, żeby jakoś specjalnie dużo youtuberów go robiło, także chyba jestem pierwszym Polakiem, który to robi w ogóle. I nowa gra. Klikamy sobie hard mode i permadeath. Jeżeli zginiemy, seria się kończy. Będzie ciekawy. Nazwa serwera... Y, save. Mon Bazou hard mo hard mode. Dobra. Albo hard. Dobra, zaczynamy. Mamy ma... <coughs> Mamy cztery dwadzieścia, mamy cztery dolary dwadzieścia centów. Wiem, że pół tin
Poutine.
może się zepsuć. Normalnie, spleśnić się nie da jeść. Także, no. No i w ogóle jest mniej, że... Dobra, nie będę spoilerował. Mamy mniej syropów na starcie. Mamy tylko dwa jedzenia. O właśnie. osiemdziesiąt to jest... To już tylko osiemdziesiąt procent zostało. A! O tego nie wiedziałem akurat. Mamy tylko przyjaźń ze swoją mamą. Także jeżeli chcemy odblokować złomowisko, <clears throat> musimy przyjechać na stację dwadzieścia pięć razy i dwadzieścia pięć razy pogadać z Jacquesem. To będzie długa seria, coś tak czuję. sto odcinków raczej nie, ale nie wiem. Ta gra ma trzy lata. Eee, dobra. Czy konsola jest naładowana? Jest w miarę. To zostaw. A gdzie pick-up? Matko, co oni ci zrobili? Powiedz, że mamy chociaż maszynkę do ciebie. Super. Oj, mamy nowy znaczek, permadeath nad logiem Mon Bazou. Drzew mamy chyba tyle samo. Drzew mamy chyba tyle samo. Dobra, zobaczmy, czy tego kunika da się jakkolwiek naprawić. Mamy maskę, mamy grill, mamy światła, to nieźle. Mamy intake'a, mamy dwa koła. Ja myślałem, że my będziemy musieli to wszystko dokupić. Nie wiem, koła na przykład, że silnik. Też czekaj, może nie być więcej, czy jeśli nie ma. Silnika nie ma, jest wszystko. Dobra, to jest, to jest luksus.
Dobra. To co? Nawet kłodzika ma, nie mamy. A bagi jest niezłożona. To są części do bagi? Oho, nie ma. Ale bagi myślę, że się nie przyda. Dobra, zacznijmy od kół. Bo w sumie świateł nie potrzebuję do jazdy, a czekaj. Kurna, jak dobrze, że to zauważyłem. Hamulców nie mamy. Mogą być zardzewiałe. Ważne, że działają.
I'm a mechanic.
Mam nadzieję, że będą działać. Matko, ale to będzie przykręcanie. Ty, czekaj, czekaj, czekaj. Ile paliwa jest w generatorze? Nie mamy prawie nic. To jak ja mam to zrobić? Wiem! Sorry, że się drę. Jest tartak w tej grze. Także szybko zmontuję B M W. Już bez maski. I ten. Widzimy się.
Oh, allô, mon beau garçon!
Mamo! Pomóż!
Bientôt, là, je vais avoir terminé de faire le ménage de ta chambre.
Konika mi rozebrali! Mamo!
C'est sûr que si je trouve quelque chose, là, je te fais signe.
No to nie mamy innego wyjścia, tylko do tego miasta trzeba pojechać. O matko, nie chcę się tego dokręcić. Nie no dobrze, że tutaj dokręcę. Teraz szybki timelapsik. Proszę Państwa, po kilku minutach pracy oto nasze auto. O, yeah. Ma grill, to już ma grill, ma światła, ma siedzenie, nie ma siedzenia pasażera, redukcja wagi. Mogłem w sumie to odkręcić, ale nie, bo ten... Jakbym musiał awaryjnie się przespać, to wolę tak zrobić. Eee, kanistra nie biorę, bo mnie nie stać. Zapomniałem przykręcić. Kurde! Dobra, słuchajcie, okazuje się, że jednak musimy odkręcić kanapę, bo nie mam śrubek. Nie no, raczej będę spać w domu, nie? Wywal! Czemu to się jest? A! Kanapa odpadła, dobra. Czekaj. Gdzie jest kanapa? A dobra. Tu jest. Wywal. Trzeba... Aha, grill się przykrył. Dobra, tam walić grill. I tak by śrubek nie starczyło na niego. Wow! O Boże, to jest chyba kompletny flak. Dobra. A, kierownicę zapomniałem podłączyć.
O tak. Paliwa mamy bodajże tyle samo, kiedy zaczynamy na normalnym trybie. Dobra, odpalamy. Działa, nie będę przygazowywał, bo trzeba paliwo oszczędzać. Ściągamy ręczny, jedziemy! Ręcznik do Francisa, bo tam było na liście to do listy, że coś trzeba, że trzeba mieć z nim dobrą przyjaźń. Wyłącz silnik. Oszczędzamy paliwo. W sumie powinno być szybsze niż na normalnej wersji Mon Bazou, tej, tej nie hard mode, bo jest, ma mniej części po prostu, nie? Będzie lżejsze. Dobra, dzień dobry. O! Dziękuję, dał mi piłę łańcuchową. Czyli teraz mogę podjechać sobie do tartaku z pełnymi logami drzew, w sensie kłodami, i będziemy mogli jakkolwiek zarabiać. Dopóki nie zarobię na maszynkę do przerabiania drewna. Królik w ogóle ostatnio w Mon Bazou był update, dodali policji w ogóle, dużo rzeczy dodali. I od wtedy tak bardzo zacząłem grać w Mon Bazou, że dobra, czy będzie tu policja? Kurde, myślałem, jak ja oglądałem sobie ten, innych youtuberów, bo jest policja. Dzień dobry, pana. Ja pamiętam, jak ja chciałem sobie przypomnieć te filmy <clears throat> tych innych, przepraszam, tych innych youtuberów, to ja myślałem, że będziemy mieli, nie wiem, z dwadzieścia dolków na start, a my mamy kurde cztery. W lewo, zobaczmy, czy tutaj coś będzie. Nic nie widzę. Mm. Tu raczej nic nie znajdę. Skręcę tutaj. Eee. O! Ty, pick-up tam był. To jest przy tym budynku. To ja autobus szkolny, nie, to chyba szkoła jest albo coś. <clears throat> Przepraszam, że krzątam, ale naprawdę coś mi ciągle tam utyka. Że muszę. Ja tego budynku to nie pamiętam, sobie szczerze.
Włączamy silnik. To jest mój pick-up. A ile on kosztuje? Dobra, to raczej nie. No w sumie czego się spodziewałem. No, czego się mogłem spodziewać? Paliwo chyba aż tak nie uciekło. Albo mi się wydaje, czy w wersji tej Mon bazou normalnej, tej nieciężkiej, tej nieciężkiej, łatwiejszej, no. To to nie jest czerwone? Znaczy żółte, tylko nie wiem. Jestem na stacji, ale on, oni mi raczej nie pomogą. Paliwa też to za dużo nie dam, za cztery dolary.
Hey, comment est-ce qu'il va aujourd'hui? Hey, prends-toi donc une petite canisse de sirop pour la route, là.
Salut! Non, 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 non! Croche-toi patience avec la traque.
Dobra, pogadałem z nimi. Teraz pytanie, gdzie jest kurde moja przecinarka do drewna? Gdzie ona kurde jest? Bo ja nawet nie wiem, ile dolarów muszę zbierać, żeby ją kupić, chyba że się nie kupuje. A tu jest! No tak, bo tu są przyczepy. To, to może być to. Na drifcie. Ile kosztuje? trzysta pięćdziesiąt dolków. Dobra, musimy uzbierać na pewno na te... Znaczy na pewno, znaczy na pewno. Na pewno to na to. Będziemy le lepiej zarabiać.
Pardon.
Kurde, z tych firewoodów. Ale też przydałoby się uzbierać na te kombinerki niebieskie, żeby sobie drzewa rozsadzać, żeby mieć ich więcej. Tartak jest bodajże otwarty do siedemnastej któreś, któreś, a mamy prawie piętnastą, także wy-, wypadałoby się spieszyć. Czekaj, zwolnię, bo brakuje jeszcze tego, żebym mandat od policji dostał. Albo nie, bo się zastanawiałem, czy wziąć ziemniaka, ale żeby robić jedzenie z tego ziemniaka trzeba mieć pięćdziesiąt friendshipa z mamą i trzeba jeszcze kupić coś dodatkowego, także no, no ra-, raczej nie. Kurde, mogę trochę ten generator, przecież zabrałem. E. Mogłem, mogłem trochę ten kanister naprawić, a ja go zabrałem w ogóle?
Crisse de marde.
O, nie zabrałem go nawet. No raczej w tym dniu już nie zawiozę, nie, nie zawiozę, nie zawiozę sobie e, tego drewienka, ale dobra, ścinamy to.
O, pięknie. Jak leciało, ściąłem. Eee, dobra. Najpierw te największe będę chciał spróbować i upchać. Daj to. W ogóle trzeba mieć, trzeba mieć włączony generator, żeby to się nie psuło. Trzeba mieć, bo to się psuje. Kurde, ja nie mam. No to dupa. Przepraszam, ale... <laughs> No to naprawdę jesteśmy w głębokiej... O, nie, nie. Jesteśmy w głębokiej czterech literach. O, mogę tak zrobić. No to na pewno nie zadziała. Nie, to się tu nie zmieści. Ups. To się nie zmieści. Daj do środka. Ło! Impreza. Nie, dobra, to był zły pomysł. O! Dobra. Nie, dobra, to już raczej następnego dnia zawiozę. <laughs> Teraz to raczej nie zdążę. Teraz to muszę jeszcze upchać to wszystko. Nie, no to chyba wszystko. To chyba nasz maks. No chyba, że to się uda zawieźć jeszcze jakoś na górze. Ale to, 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 to nie ma szans. To nie ma szans. Przecież to na zakrętach to wszystko wyleci. Dobra, muszę się syropu napić. O. A, albo spróbuję zawieźć. Najwyżej paliwo zmarnuję, trudno. Przecież mógłbym jeszcze jedno zawieźć, że będę trzymał. Ale dobra, już szybko, szybko. My, ja nie mogę szybko, jak nie chcę stracić tego drzewa na górze. Leci. Papa. Dobra, nie zbugowało się nic. Idziemy. Zaskakująco dobrze się trzyma to drewno, opiera się na bagażniku.
Nie! Jestem głupi, dobra, trudno, jedziemy już, nie mamy czasu, żeby je podnieść. Nie ma, dobra, jedziemy. Nawet automat bieg w dół zrobił, dobra, przynajmniej jakkolwiek działa ten automat, dobrze. Czy naplułem sobie na drzewo, na auto, dobra, jedziemy dalej. Szybko! Szybko! Wjeżdżamy. czterdzieści pięć dolków. Uuu, nieźle. Z trzech płot. Dobra, teraz musimy... Kurde, ja mogłem generator ze sobą wziąć. Znaczy ten... O Boże. Zbiornik z paliwa, z paliwem generatora. No cóż, czekajcie. Jeżeli zdążę, to mogę jeszcze sobie delikatnie B M W podtankować. Oj, mogę ten. Pizzę dostarczać. To też trochę mi za, to też mi za trzydzieści dolków. Szybko odkręcę. Jakkolwiek to napomp. Chociaż, chociaż trochę. Będzie nasz jedyny tryb transportu przez następne kilka odcinków. Dobra. dwanaście dolców to paliwo. Oni zamykają siedemnasta trzydzieści chyba. O, nie ma ich. Dobra. Jak tam? O, dobra, prawie połowa. Może być, może być. O kurwa, jak driftuję jak na nienapompowane opony. Dobra, podjeżdżamy tutaj. O! Dobra, szybko, szybko. Jeszcze nie wiem, czy muszę się aż tak spieszyć z tą pizzą. Dobra. Pyk. Nie, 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 nie.
Tabarnak.
Dobra, żyjemy. O kurde. Gościu się stresuje, o nie. Czy ja serio zginę? Muszę jechać delikatnie. No dobra, trochę spadł chyba. osiemnasta, oni potrzebują te, tego self delivery od siedemnastej, osiemnastej, ups. Ale nie, mogę nadal dostawić. Kurde, czaicie, zamawiacie sobie pizzę, przyjeżdża do was jakiś gościu z półkompletnym gruzem jakimś, o trzydzieści sześć. Płacicie mu, nie wiem, tam chyba dziewiętnaście dolarów za pizzę.
Okej, iść. No dobra. Ty, nieźle zrobiliśmy. Mamy prawie sto dolarów. Teraz trzeba do domu, bo zmęczeni jesteśmy. <laughs> Jak ja bym walnął tą latarnię. Mam nadzieję, że tu nigdzie policji nie będzie, bo światło trzeba włączyć. Dobrze, że zamontowałem te światła, bo tak to z latarką bym musiał jechać. Ja oglądałem jednego zagranicznego youtubera, już nawet nie pamiętam, jak on się nazywał. I on grał w tym trybie hard. I właśnie stracił save'a, bo spadł z klifu, tak się porozwalał, że był tak stres w tej grze podskoczył i wiecie. Wie, wiesz, wiecie, co się dalej stało. Znaczy domyślacie się, bo jest... Mogliście nie oglądać. <clears throat> Dobra, jak tam moje jedzonko? Okej, nawet nieźle. Idę spać.
The next day.
Boże, w środku nocy się obudziłem. Możemy przeskipować. Dobra. Trochę słabo, bo sklep z Putinem jest otwarty od jedenastej, także to nie najlepiej. Czekaj, pozbieraj kłody, które zgubiłem. Gdzieś one tu powinny być. Tu jest. Nie wiem, jak ja nie zauważyłem. Okej. Okay. Tu sobie sprzedamy jedną. O, tu jest jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna. No, dobra, wezmę to Putin ze sobą. Czytam to tak dziwnie, bo wiecie, jak się mówi Putin, to, to, to podejrzanie brzmi. Dobra. Możecie napisać, czy będziecie chcieli, jeżeli będzie wam się chciało nagrywać, czy chcecie więcej Mon bazou Hard Mode? Więc jaki mam plan na nagrywanie Mon bazou? Miałem plan, żeby powrócić do My Summer Cars też z taką, może nie tą serią, nie podobnie serią, tylko w stylu jakiegoś harda, coś, ale że nie wiem, takiego roleplay, takiego życiowego, w sensie, że jesteście sobie gdzieś tam, musicie uzbierać na zatrzymać coś, nie? Ale szczerze trochę mi się nie chce i chyba poczekam, aż My Winter Car wyjdzie i My Winter Car nagram. Bo tu naprawdę nie mogę się doczekać na My Winter Car. Jakby czekamy już od którego? dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku?
No to, to, to już wypadało chyba, nie? Daj tą kłodę. Teraz mam nadzieję, że mi nie wypadnie. Jezu, jak to drzewo osiadło. Znaczy trochę się wydaje, że osiadło, trochę ma też opony z flak, flaki. Ale wiecie, wygląda. My z Jacquesem tylko jedną przyjaźń, kurde. No, tylko jedną, kurde. Mówiłem o tym sobie. Daj mi to. Hmm, też prawie się przeterminowało. Dobra, nie ma policji, można jechać. Dobra, najpierw kłody damy, sprzedamy. Damy, sprzedamy. Wcale nie czuję, że remontuje. Delikatnie skręcamy. Też to były trzy kłody. Czyli z jednego drzewa sosny, w sensie jednego drzewa sosny, z jednej sosny dostajemy dziewięćdziesiąt dolków. I to była cała sosna też. To było sześć e, tych logów, kawałków. Jeszcze kilka te, tych sosenek i może i będzie nas raczej już stać na maszynkę do drewna, do, do przecinania tego drewna, do drewna połowego. Z tymi kłodami całymi to będzie ciężko. One ledwo do tego auta się mieszczą. Czy możemy w trybie ciężkim nadal tankować regularem? Nie, nie można. Jak już jestem, to może dotankuję sobie B M K trochę. Dobra, będzie dobrze.
Hey, comment est-ce qu'il va aujourd'hui? Hey, prends-toi donc une petite canisse de sirop pour la route, là.
T'aurais pas un thermomètre pour un vieux crackpot par hasard?
O.
Oh, belle bébelle, ça!
Dobra, dokupię trochę syropku do domu. Dobrze, że on się nie może chociaż przeterminować. Dobra, tyle starczy. Albo jeszcze, syn do, jeszcze jeden sobie dokupię i sobie zjem. Raczej nie będę myślał o tym, o czymś z tych części. Z tej zakładki w sensie jakby. Chociaż czy pompkę do opon kupić? To nie jest aż tak ważne. No, bogactwo.
Dobra, myślę, że to będzie już koniec na ten odcinek. Króciutki odcinek. Ale wolę robić odcinki krótsze, bo mi się szczerze nie chce ich montować. Znaczy nie wiem, może wyjdzie i tak pewnie z dziesięć minut, bo albo dwadzieścia, bo nagrywam już czterdzieści dwa teraz. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie jeszcze w styczniu, bo nagrywam to trzeciego. Policja kogoś zatrzymała. <laughs> Beka z ciebie. Dobra. Ale ja mam pomysł na następny odcinek. Znaczy w ogóle nie na, na odcinek, na zarobek. Tylko to trzeba by mieć trochę friendshipa. Au, au. Z w ogóle z, ze wszystkimi, co teraz mamy, już mamy. I herbatkę. I za osobę, paczkę dostaje się sześćdziesiąt pięć dolków. To się, a to jest tak małe, tego można tyle przewozić, to się bardziej opłaca niż kłody. Tylko najgorsze jest to, że nie mam pick-upa, to trzeba pod wysokie góry wjeżdżać. Dobra, ja to tak szybko zaparkuję sobie, pójdę do Francisa pogadać trochę. Święta nadal dobrze i święta nadal są, widzę, w Kanadzie.
Hey hey, ben content de te voir, petit frère.
Też za- Chodź, nie bój się, jestem przyjacielem. Spokojnie, to tylko pedał gazu kierownicy. Spokojnie. Nie, nic się w B M W nie zepsuło jeszcze.
Fais chier.
Dobrze, że mi olej chociaż nie wyciekł. Ale dri, ale się dobrze driftuje. Z nienapompowanymi oponami. Nie dopompowanymi. Kurde. Albo dobra, cały. Zakrywamy. I zapisujemy grę. Okej. Może ten Putin? To włącz generator. Czy spadło, czy jest... Aha. Trochę spada, ale wolniej jest na zielono. Jeżeli wam się podoba taki pomysł na serię, możecie zostawić lajka lub komentarz. Jeżeli chcecie mnie wspierać w robieniu w ogóle filmów na tym kanale, żeby mi się chciało, to możecie suba zostawić, nic nie kosztuje, a bardzo pomaga. A ja się z wami żegnam i pa pa.